Radio CKPiDE.
Witam Państwa przy mikrofonie Andrzej Leusz. W dzisiejszej audycji przybliżymy obecną sytuację w Kijowie, a także opowiemy o projekcie Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie „Poprawa warunków życia i integracja uchodźców z terenu bezpośrednio dotkniętych agresją Rosji na Ukrainę w ośrodkach dla osób wewnętrznie przesiedlonych w hromadzie Iwano-Frankiwsk. Pozostańcie z nami. Na początku przeniesiemy się do Kijowa. O sytuacji w stolicy Ukrainy opowiada Switłana Wasyłyk, nauczycielka języka polskiego jako obcego w kijowskiej szkole, w rozmowie z Danutą Stefanko z Radia CKPiDE i Eugeniuszem Sało z Kuriera Galicyjskiego.
Jak się zmieniło Pani życie po wybuchu wojny i jak teraz wygląda?
No, bardzo ciężko, ponieważ cały czas mamy alarmy, dlatego ciężko pracować z dziećmi. One są zdenerwowane, często musimy iść do schroniska i często teraz pracujemy zdalnie. To już nie tak jest trudne, ponieważ pracowaliśmy wcześniej jeszcze w trybie zdalnym, ale w czasie wojny to jest trudniejsza sytuacja, ponieważ nie mamy prądu zwykle, nie mamy zasięgu.
Właśnie ta sytuacja bardzo się pogorszyła, od kiedy te drony irańskie dostarczone zostały.
Oczywiście tak, czyli to jest taka sytuacja gorsza z października. No, jeszcze było i w lutym, w marcu taka sytuacja, ale teraz już było stabilnie. Mogliśmy pracować normalnie.
Właśnie te pierwsze miesiące wojny były dla Kijowa szczególnie ciężkie i też były takie dość niespodziewane, bo nikt nie spodziewał się, że Rosja tak szybko dotrze do Kijowa, wojsko rosyjskie, ale ludzie po tym szoku trochę się otrząsnęli, zaczęli normalnie funkcjonować. No i właśnie jak pani mówi, w tym październiku znów sytuacja się pogorszyła. Jaka jest atmosfera wśród ludzi i też jakby jak ludzie sobie radzą z tym wszystkim?
Próbują radzić raczej, tak. No ale rozumiemy, że wszystko będzie w porządku, że Kijów jest ochroniony, że wszystko działa się dla ludzi, że nie będzie już takich problemów, jak były w marcu. No ale trudno, trudno, wszystko jedno.
Właśnie jak ta codzienność wygląda?
No trudno. Wstajemy wcześniej, sprawdzamy, czy jest prąd, szybko coś przygotowujemy na dzień i próbujemy pracować. Czyli zawsze mam załadowany laptop, telefon, ale no, kiedy nie mamy internetu, to trudno pracować.
Mówiąc o środowisku polskim, uczy Pani języka polskiego. Jak sytuacja w środowisku polskim? Czy osoby zostały w Kijowie, czy wyjeżdżają, czy może powracają?
Dużo ludzi wyjechało z Kijowa. Teraz już powracały na lato, ale jak będzie ze zimą, nie wiemy. Myślę, że znowu pojadą do Polski lub dalej, ponieważ trudno pracować w takim trybie.
Właśnie, bo ja rozumiem, że pani od początku, tak, wojny była cały czas w Kijowie, tak?
Cały czas. Tak. Nie wyjechałam żadnego dnia, czyli tylko dzieci wyjechali na zachodnią Ukrainę, a my z mężem zostali w Kijowie i pracowali.
No Kijów był właśnie też, mówiliśmy, pani już troszkę powiedziała, ale właśnie jak to wyglądało, kiedy to miasto było ostrzeliwane, pani była przez cały okres, to na pewno były takie jakieś straszne momenty i pani też na pewno nie wiedziała, co się może stać.
Nigdy nie myślałam, że o czymś gorszym. Rozumiałam, że będzie wszystko w porządku. Walki te były od nas gdzieś w odległości 12 kilometrów, czyli to bardzo blisko. Ale była świadomość, że będzie wszystko w porządku.
Właśnie skąd ta świadomość? Jakby, czy to wiara, czy nadzieja?
Wiara. Wiara w ludzi, wiara w ZSU, wiara w nasze państwo, że będzie wszystko dobrze.
Właśnie to na początku takie nawet już żarty były w internecie, że oni od razu się zamachnęli na Kijów, a przecież Majdan się zaczął od Kijowa, gdzie ludzie z gołymi rękami wychodzili przeciwko żołnierzom, przeciwko służbom specjalnym, więc ludzie faktycznie są gotowi do obrony swojego miasta i są gotowi na wszystko.
No tak, oczywiście jeszcze pracuję w Instytucie Badań Sztuki, Folkloru i Etnografii, który się znajduje na ulicy Gruszewskiego, czyli w samym centrum tych wydarzeń. I jeszcze wtedy rozumieliśmy, że naród ukraiński jest zgurtowany, czyli zawsze pójdzie do końca w swojej walce i nigdy nie złamią ten naród. Nigdy.
Ja właśnie jestem ciekawa, bo byłam w Kijowie kilka lat temu i dla mnie, ja jestem z zachodniej Ukrainy, dla mnie było zaskoczeniem, że wszędzie jest język rosyjski. Jak to wygląda teraz?
No to zależy od środowiska, czyli w moim środowisku mówią po ukraińsku i zawsze mówili po ukraińsku, ale oczywiście, że na ulicach można często usłyszeć język rosyjski, teraz już nie tak, teraz już mniej i mnie się wydaje, że przyszła świadomość do ludzi do tego, że język rosyjski to jest też jeszcze powiązany z rosyjską kulturą i ze wszystkimi tymi wydarzeniami, które były w Ukrainie. Dlatego musimy zmienić tą sytuację i zachować swoją ukraińskość, czyli musimy walczyć o naszym języku, o ukraińskiej kulturze.
Jak pani właśnie myśli, kiedy to wszystko się skończy i jaki będzie właśnie wynik?
No myślę, że w tym roku jeszcze nie, ale na początku może następnego roku skończy się już wojna i wrócimy do zwykłego trybu życia. Nie od razu, ale musimy nad tym pracować, dużo pracować. Dla Ukrainy to wciąż taki tryb wielkiej pracy nad tożsamością, nad swoją kulturą, nad odbudową państwa.
A teraz przenieśmy się do Iwano-Frankiwska, dawnego Stanisławowa, gdzie funkcjonuje ośrodek zbiorowego zakwaterowania osób wewnętrznie przesiedlonych w hromadzie Iwano-Frankiwsk. Obecnie mieszka tam 50 przesiedleńców, natomiast niedługo planowane jest zakwaterowanie kolejnych mieszkańców. O ośrodku opowiedziała jej komendantka, a zarazem menadżer projektu Kochani Jaryna Onufrijenko.
У нас тут садок, ми сюди переселяємо людей, які на даний момент живуть в ліцеї номер 10. Загалом ми тут поселимо 140 людей. На даний момент заселилось 50 мешканців, які зараз проживають. І ми намагалися забезпечити всім необхідним переселенців, щоб створити їм комфортні умови для проживання. Хочу зазначити, що особливо нам підтримку надали польська допомога, які нам надали техніку, щоб ми створили комфортні умови для людей, тобто саме на кухнях. У нас є холодильники, у нас є плити, чайники. Також ми створили таку кімнату пральню, де є сушильні машини, адже зараз це велика проблема, тому що люди сушать всі речі на вулиці. Тобто ця техніка зараз є супер необхідною для нас. І ми максимально і в будівництві намагалися створити комфортні умови, тобто у нас іде дві кімнати, і на дві кімнати окремий санвузол. І так само кухня, на кожному поверху у нас є кухня, загалом на всій будівлі це 5 кухонь, яку ми повністю за допомогою польської допомоги змогли обладнати.
Częściowo ośrodek został wyposażony przez Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie w ramach programu Polska Pomoc. Konsul generalna Eliza Dzwonkiewicz.
Polska pomoc, jak każda inna, jest bardzo potrzebna. Dla nas jest oczywiste, że musimy być zaangażowani. My chcemy być zaangażowani, dlatego że widzimy, jak ciężki los dotknął Ukrainę i jej mieszkańców i nie jest to dla nas obojętne. Ja często odwiedzałam osoby przesiedlone, nie tylko we Lwowie, ale też w innych miejscowościach. Byłam w szkołach, w przedszkolach, gdzie te osoby mieszkały i ja sobie tam bardzo mocno uświadomiłam, że życie we wspólnej przestrzeni, na dużej sali gimnastycznej, ludzi, którzy się nie znają, którzy mają różne zwyczaje, to jest bardzo trudne doświadczenie, bo ludzie są różni i bywają różne sytuacje, a potrzeba jest tego, żeby stworzyć takie intymne, rodzinne warunki i temu właśnie służy też między innymi ten projekt. Tutaj Komitet Wykonawczy Rady Miasta zorganizował budynek, to jest budynek komunalny, natomiast my wyposażyliśmy jeden z korpusów tego budynku w sprzęt, który tutaj jest bardzo potrzebny. Tutaj widzimy, mamy pralki, mamy suszarki. Ja wiem, tutaj rozmawiałam z wolontariuszami, którzy pomagają, że te suszarki są szalenie potrzebne, bo za każdym razem, kiedy się wchodzi do małych pokoików, gdzie mieszka rodzina, to pod sufitem są powieszone ubrania, które ciągle się suszą, a Temperatura nie jest zbyt wysoka, te ubrania są niedosuszone i w związku z tym te suszarki są bardzo potrzebne, ale kupiliśmy też bojlery, to dzięki temu ludzie będą mogli myć się w ciepłej wodzie. Są generatory, wtedy kiedy nie ma światła można skorzystać z generatora, żeby czy można było uczyć się z dzieckiem, czy żeby dziecko mogło mieć te zajęcia online. Kupiliśmy laptopy właśnie do tego, żeby dzieci mogły pracować. No a oprócz tego, oprócz całego sprzętu i kuchennego i tego do łazienek, przekazaliśmy środki na to, żeby można było pracować z psychologiem i to jest bardzo potrzebne, dlatego że ci ludzie zostali pozbawieni wszystkiego. Oni nie mają bardzo często do czego wracać, nie wiedzą, co się dzieje w ich domach, w ich miejscowościach i oni muszą to przepracować. I nie wszyscy są silni, niektórzy nie mogą sobie poradzić z tymi doświadczeniami i praca z psychologiem, praca w grupie, praca przy wykorzystaniu nowoczesnych różnych metod, gier, zabaw, to wszystko pomaga jakoś funkcjonować, ale też udaje się wyłowić takie osoby, które mają takie liderskie, przywódcze cechy i te osoby uda się później lepiej też jakoś tutaj zagospodarować w nowym środowisku. One nie będą czekać tutaj, aż ktoś do nich przyjdzie z pomocą, tylko wiedząc, że one mają takie predyspozycje, będzie można je gdzieś skierować do jakiejś organizacji, do jakiejś pracy i one się szybciej tutaj odnajdą i jeżeli mają już tutaj zostać na dłużej, to niech one zostają, ale wykorzystują ten swój potencjał. Także to jest bardzo potrzebny projekt. Projekt ze środków sfinansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych, z programu Polska Pomoc. Ten program istnieje już wiele lat, ale teraz w czasie wojny na Ukrainę wszystkie siły i wszystkie możliwości kierujemy właśnie tutaj, żeby pomagać tym, którzy tej pomocy najbardziej potrzebują.
Właśnie teraz bardzo często pada hasło wspólnymi siłami do zwycięstwa i tutaj widzimy, że faktycznie tak się dzieje.
Tak, to znaczy my jesteśmy absolutnie zaangażowani, my nie chcemy być tylko taką pomocą z zewnątrz, my jesteśmy tutaj razem ze wszystkimi ludźmi i my bardzo mocno wierzymy w to zwycięstwo. Wspieramy Ukrainę, to jest nasza wspólna sprawa, nasza wspólna walka, to jest absolutnie haniebna wojna, którą rozpętała Rosja przeciwko Ukrainie, ale Rosja walczy z całym światem, my się na to nie godzimy, my będziemy pomagać i będziemy pokazywać, że solidarność między ludźmi jest silniejsza i że my sobie poradzimy, my zwyciężymy razem, Polska z Ukrainą i to zwycięstwo, mam nadzieję, że już jest blisko nas, że to nadejdzie bardzo szybko.
Mer Iwano-Frankiwska Rusłan Marcinkiw podziękował Polsce i narodowi polskiemu za wsparcie oraz opowiedział o obecnej sytuacji dotyczącej osób przesiedlonych w mieście.
Ну, я насамперед хочу в особі генерального консула подякувати Польщі за підтримку України не тільки в цьому проєкті, цей проєкт надзвичайно важливий для міста, але й в інших проєктах і взагалі як Польща є найкращим другом України сьогодні, і в біді пізнаються друзі.
І Польща показала своєю політичною позицією, своєю практичною допомогою те, що вони є друзями України, і це для нас надзвичайно важливо. А цей проект – це дійсно спільна робота, спільна робота міжнародних організацій, велика допомога нашого Генерального консульства Польщі і польського народу, для того, щоб тут люди могли жити і відчувати себе людьми, тому що як би ми того не хотіли, але проживання в школі, а ми говоримо про 10-ту школу, люди сюди переселяються, тут умови набагато краще, ніж в школі, і плюс школа все-таки це є місце для навчання, а не для проживання. І тому це велика, велика допомога для нас. І ще раз хочу подякувати всім, хто долучився, хочу подякувати дівчатам, які тут фактично живуть і разом з міжнародними організаціями допомагають. Подякувати також своїм працівникам, тому що це є комунальне майно, це є власність громади територіальної, і дуже важливо, щоб воно не тільки було відремонтоване, щоб воно було збережене, щоб тут люди могли собі мати домівки. Ну і дякую сьогодні за можливість дійсно отримати те хороше обладнання. Для нас було дуже важливо знайти кошти, ресурси для обладнання, тому що обладнання дороговартісне, холодильники, пральні машини, генератори. І це нам дозволяє сьогодні облаштовувати це приміщення. Якщо ви бачите, то у нас тут є фактично три корпуси. Один корпус уже заселений людьми. Цей, ми надіємося, ми всі постараємося, щоб до Різдва, до 25 грудня, щоб тут люди заселилися. Ну і ще третій у нас корпус, один поверх теж є для того, щоб заселити людей. Крім того, ця будівля стала центром такої допомоги всіх. Тут є також і центр Карітасу. Ну і я вважаю, що це хороший такий приклад нашої доброї співпраці. І надіємося в подальшому, адже ми на цьому не зупиняємося, ми ще одне приміщення ремонтуємо паралельно. Це 28-ма школа, де був гуртожиток. І я надію, що ці проекти теж будуть спільними зусиллями реалізовані. Ну, місто завжди відкрите і велика кількість, сьогодні 42 тисячі внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані в місті Івано-Франківську. Не всім потрібно таке тимчасове житло, але частині цих людей, які приїжджають, особливо тим, кому нема куди повертатися, тому що багато людей приїжджає і каже, мені нема куди повертатись, мій будинок зруйнований, немає умов, ми готові допомагати, і ми допомагаємо. І цей гуртожиток є і сім'ї, є і старші люди, які тут мешкають, проживають. І я надіюся, що для них це буде тимчасовий прихисток, але це краще, чим... І я вірю, що буде час, буде наша перемога, і кожна людина в нашій країні зможе вибирати, де їй мешкати. Бо зараз, на жаль, ми говоримо про примусове, і люди не від хорошого життя переїжджають. А я вірю в те, що кожна людина у нашій державі сама повинна вирішувати, де їй жити. Але це після перемоги.
Radio CKPiDE.
Dziękujemy Państwu, że byliście z nami do końca. Jak widzimy, z każdym dniem, kiedy Rosja kontynuuje terror rakietowy na Ukrainie, rośnie również wsparcie dla narodu ukraińskiego. Wierzymy w zwycięstwo. Do usłyszenia.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2021. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie 2021-2022 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.